Cześć wszystkim, ja jestem Skiper, a to jest Minecraft i dzisiaj zaczynamy kolejną serię, e, też na modach, ale w troszeczkę inny sposób. Jak pamiętacie, e, ta stara seria Minecraft Forwards, e, szczerze, jakoś mi się odechciało. Po pierwsze było tam stanowczo zbyt dużo modyfikacji, mm, a po drugie, no, mm, w pewnym momencie tam granie mi na tym save'ie przez, no, straciło dla mnie sens. Nie wiem czemu, tak jakoś. Tak więc teraz, jeśli tylko załaduje nam się wszystko i klatki wrócą porządnie, opowiem wam, jak ta seria będzie wyglądać. A więc tak, ogólnie mamy tu wszystkich modyfikacji trzydzieści, może trochę więcej, ale to jest także z tymi takimi pomocniczymi, core modami i tak dalej. Na razie tej paczki nie będę udostępniał, chyba że ktoś będzie bardzo chciał. Na razie jeszcze nie jest y, aż tak zoptymalizowana, ani no... Poczekamy jeszcze do jeden sześć i wtedy, jeśli będziecie chcieli, tą paczkę dostaniecie. I tak, y, co my tu mamy? Popatrzmy sobie y, w nasze tutaj przepisy. Mamy tego cztery strony. Ostatnio było tego dziewięć. Y, I tak, tutaj dwie strony oczywiście standardowo to jest podstawowy Minecraft. Y, Potem mamy y, bardzo fajne rzeczy z Chisel Mod, czyli tak jakby, jakby to ująć, nie, to nie jest rzeź, rzeźbiarstwo takie zajęcie, aczkolwiek może rzeźbiarstwo? Tak, ale to się jakoś chyba ma jakąś fachową nazwę, ale teraz sobie nie mogę przypomnieć. W każdym razie chodzi o to, że posiadając takie małe dłuto, które mamy u nas w domku, możemy sobie wytworzyć nowe klocki. Zaraz pokażę wam, jak to wygląda. A tak samo jest to, jeśli klikniemy na dany blok, to też nam go przerobi. Gdzie ja mam kamień? Tu mam kamień. I patrzcie, teraz klikamy prawym przyciskiem, wkładamy tutaj i możemy sobie wyciągnąć obrobiony blok. No właśnie. Tak, co my tu mamy dalej? Tu są te wszystkie bloki. Bardzo fajne rzeczy można z tego robić. Dalej oczywiście mamy tutaj też Mo Creatures, Crystal Wings, modyfic-, modyfikację, która pozwala nam przenosić się z dalekich odległości dzięki takim skrzydełkom. One tam po jakimś czasie się spalają i tak dalej. Tutaj dalej mamy te drzewka i tak. Kolejna modyfikacja to jest Extra Biomes i Biomes O Plenty, czy coś takiego. On dodaje nam te takie śmieszne drzewka. Tam wybierzemy się w kolejnym odcinku. To wygląda trochę fazowo. Zobaczymy, jak tam będzie. Nie wiem, jakoś mi się ta modyfikacja strasznie spodobała. Ona dodaje też nam taki świat jak Promise Land, czy Promise, zwał jak zwał, ale chyba to drugie.
I tam wybierzemy się, nie wiem, to chwilę zajmie, ponieważ żeby tam się dostać, potrzebujemy zabić Withera. No i tak, jeszcze dalej, no to rzeczy z Mo' Creatures tutaj, Jammy Furniture mod, oczywiście standardowo mod, który uwielbiam. Portal Gun, to mi się wydaje bardzo przydatne i to właściwie nie wiem, z czego to jest, ale mamy jeszcze e, oczywiście także e, dodałem, mm, jak to się nazywało, no ludzie, e, no te mm, dungeony, Better Dungeons, właśnie. E, tak mi się jakoś to przywidziało. Beetle Towers chyba też tu w końcu wgrałem, ale nie jestem tego pewien na sto procent. Oczywiście Floating Ruins. E, nie wiem, czemu tego się aż tak dużo nagenerowało. Tam mamy jedno, tu mamy drugie, trzecie, czwarte i tam jest jeszcze piąte. E, Zmniejszyłem trochę ten, e, tą ilość spawnowania się tego wszystkiego. Mam nadzieję, że jakoś się to opłaci. Dalej mamy mod Minions. Prawdopodobnie widzieliście już to gdzieś tam kiedyś. Mod, którego właściwie na początku w ogóle zapomniałem tak jakoś o nim, potem coś ktoś mi przypomniał, oglądając sobie fajne wideo. Nie będę mówił jakie. Może ktoś wie, ale to swoją drogą. O, patrzcie się, jak piesek zagryza. Oczywiście pszczółki z Mo' Creatures. Zastanawiam się, czy nie przywrócić jeszcze tego modu na dźwięk Matmos czy M-Atmos. Aczkolwiek zawsze na nim grałem i może teraz tak pograć sobie na zwykłych dźwiękach z Minecrafta. Co tu jeszcze? Miałem jeszcze zamiar wgrać mod Millenariae czy coś, nie wiem, uczę się francuskiego, ale musiałbym mieć to przed oczyma, żeby to powiedzieć w pełni poprawnie, ale on, on dodaje ogólnie wioski, takie bardziej rozumnych N P C-ów i tak dalej, ale strasznie za to obciąża komputer i jednak bądź co bądź zrezygnowałem z tej modyfikacji. Coś jeszcze? To chyba na tyle by było. I tak, plany na tą serię, jak to będzie wyglądać. W związku z tym, że nie mamy tu wielkich systemów od nie wiadomo jakich rzeczy, ta seria będzie się opierała głównie na budowaniu, zwiedzaniu, no i może czasem kopaniu, aczkolwiek nie wiem, czy to będzie aż tak ciekawe, chyba że wpadniemy do jakiegoś dungeonu, to wtedy jestem za. E, tak, na razie e, dopóki nie wybuduję płotu, to tu w obrębie domu e, chodzę na Peacefulu, e, ponieważ teraz Mo' Creatures jest tak stworzone, że Na byle jakim poziomie spawnują się i ogry, i wilkołaki. Znaczy wilkołaki są na easy mniejszym problemem, aczkolwiek ogry nadal tworzą spustoszenie. I dopóki nie zbuduję płotu tutaj wokół domu, w zasięgu tych torczów, pochodni, chodzę na peaceful. Potem oczywiście jak się oddalam, się przełączam na normal, ewentualnie hard. Ale tak, żeby to było jasne, że nie, no, dla ułatwienia gry, bo też czasem jak chciałbym coś, znaczy jak będę coś tutaj budował, bo na razie mam tutaj taki prowizoryczny domek na sam początek, żeby mieć gdzie mieszkać, wcześniej szybko przenosowałem tam, żeby zebrać tutaj surowce. To ogólnie jest bardzo fajne, to mi się podoba. To są właśnie te z Chisel Mod bloczki, to jest, to są deski drewniane. Myślę, że spodoba wam się. To tak samo to szkło też jest przerobione. I szkło tam wewnątrz, i te klocki tutaj. A to akurat jest drewno z tego dodatkowego modu od biomów. Ten biom jest tam. Może kiedyś go wam pokażę. Może w kolejnym odcinku. On dodaje Redwood Forest, ale nie taki jak z Extra Biomes X L, ale bardziej taki jakby to ująć przyzwoity. Może tak. Ja potrzebuję tu więcej węgla. My chcemy węgiel. Dobra, jeden. Muszę jeszcze upiec sobie rybki i to. I tak, no oczywiście postaram się wam pokazać te wszystkie biomy, ponieważ ta modyfikacja, nie wiem, jeszcze jej w życiu nie widziałem na żadnym z kanałów polskich, angiel, anglojęzycznych, bo to angielski to nie zawsze. I no, właściwie to pierwszy raz się z nią spotkałem, właśnie jak tworzyłem tą paczkę. I teraz tak, no myślałem, żeby nie zreaktywować tej paczki, ale miesiąc temu bądź co bądź tak zacząłem nad tym myśleć i stwierdziłem, że i tak nawet jak ktoś nagrywa, no tak dla przyjemności, to nie wiem, ja tam trochę się bawiłem w te mechanizmy poza nagraniami, ale jakoś nie widzę tego, żeby to nagrywać tak zbyt często, jakoś to mi się nie klei. I tak, kolejną modyfikacją, jaką tutaj możemy znaleźć, jest modyfikacja Dynamic Lights. Miałem ją grać też wcześniej do tego zmodyfikowanego, nastawionego na mechanizmy do tej paczki, ale no też obciążała, a tutaj jest już o wiele lepiej zoptymalizowana ta modyfikacja. Myślę, że też Wam się spodoba. Oczywiście jeszcze kilka rzeczy prawdopodobnie dodam. Mam w planach dodanie z powrotem, jak to się nazywało? No to to. Pam Harvest. Tylko że jest problem, bo modyfikacja na razie nie jest tworzona przez samego autora.
tego, który był kiedyś, tylko przez, tak jakby została wznowiona przez nowego, który wykorzystuje części starej modyfikacji i nowej i, i trochę te pliki się gryzą, więc to chwilę mi potrwa, ale nie jestem pewien, czy chciałbym tutaj dodawać bądź co bądź Farm Harvest. Tutaj oczywiście mam taki mały kominek, potem jak się udamy do Netheru, to tutaj sobie wsadzę netherracka, żeby mi tam ładnie płonęło wszystko. I tak, potrzebuję też mięsko, mięsko, mięsko. Rybki. Wow, delicious fish. E, tu potrzebuję, będę potrzebował jeszcze wsadzić sobie kurczaczka. I tak, e, coś jeszcze z modyfikacji. E, myślę, że to by było na tyle. E, teraz, żeby jeszcze coś pokazać w tym odcinku, za wyjątkiem tego domku, to mi się bardzo podoba to szkiełko. E, najpierw weźmiemy się, prześpimy. Tu. E, oczywiście jeszcze przed nagraniem e, wpadłem na wilkołaka, e, który mi się zespawnił, na szczęście tego białego. E, zabił mnie, a przez to, że przenosiłem ostatnie łóżko i zapomniałem e, zapisać znowu spawn point, to musiałem biegać e, pięćset kratek, bo spawn mam tam, w takim też fajnym biomie, e, kanion się nazywa, nie wiem jakby to zmienić, biom kanionowy, właśnie wolę powiedzieć, że w, no w kanionie, o tak, no lepiej brzmi, w którym też zamierzam, mam już taki względny plan, co tam wybudować, e, aczkolwiek e, to tam na razie zagospodarujmy tą przestrzeń i tamten fajny lasek. Tam się udamy, jak już mówiłem w kolejnym odcinku. Byłem tam raz blisko, ale nie chciałem wchodzić głębiej, ponieważ e, chciałbym poznać e, ten biom razem z wami. E, widziałem, że niebo tam zaczyna wariować <laughs> i szybko wróciłem. E, I tak, coś jeszcze? Mm, tutaj mieliśmy coś wsadzić. Ej, węgiel się skończył. No tak, przepalmy te dwa kurczaczki i weźmy sobie mięsko. Teoretycznie osiem węgla powinno starczyć na cały stack, ale nie wiem, jak to jest tutaj z tym wszystkim. Jeden kurczak. No, ładuj się, ładuj. E, I tak, teraz szybko zrobimy sobie kill-off i udamy się tam do tej studni, ponieważ e, nie wiem, jeszcze tam nie byłem na dole. Widziałem, że jest złoto. E, a złoto mi się przyda, ponieważ e, bądź co bądź chciałbym mieć pewną ochronę swojej zadniej części przed wilkołakami. W ogóle muszę sobie zbroję zrobić. Tutaj trochę pokopałem już tego żelaza, żeby, no, żeby nie męczyć was na początku tymi odcinkami, że to nic nie robię, tylko siedzę tutaj, kopię i tak dalej. Tak więc postanowiłem na początku od razu już coś mieć przygotowane. Właśnie mówię, prowizoryczny domek, tak na początek, potem zajmiemy się jakimiś wielkimi willami, no żeby to jakoś to wyglądało. I tak. Drabinkę muszę sobie skombinować jakoś. A, tu jest jeszcze inny problem. To jest wełna. To wełnę mogę użyć. Teraz tutaj trzeba być sprytnym, ponieważ tu jest gravel, to podtrzymuję, a tam jest lawa, więc nie chcemy się zakopać.
O. E, teraz przemyśleć to. Bo jak toru nie, to sypniemy całym tym. E, to daj, damy. M. Nie przemyślałem tego. Hop. O, na górę, na górę. Nie mam też pochodni, kurczę. Ale jestem przygotowany. E, na górę. Hop, pochodnię jakąkolwiek tutaj, pierwszą z brzegu. Dynamic Lights nam pomoże. Zejdziemy na sam dół, wykopiemy. Tutaj trzeba uważać, bo y, to jest też z modu y, Ruins. Y, tak tyle. Tak się nazywa mod. Y, I tutaj wygląda to niby tak niepozornie, ale wolę zobaczyć, co tu się stanie. Nie, znaczy nie chcę, właściwie to nie chciałbym zobaczyć, co tu się stanie, jeśli coś się źle zrobi. E, wow, goddammit, jak dawno nie grałem w Minecrafta tak porządnie. E, I tak, myślę, że ta seria będzie się pojawiać przynajmniej raz w tygodniu. Uuu, jest jakiś dungeon? Nie chcę go zwiedzać e, od razu. Hmm. A, czyli to trzeba uważać, żeby to całe nie poszło. Czyli musimy się zaopatrzyć w wiaderko. Mamy coś pod spodem? Chyba nic. Dobra, e, w każdym razie to by było na tyle z tego pierwszego odcinka. Ja sobie tutaj tą lawę zbiorę, ona mi się może przydać w przyszłości. Tutaj zdobyliśmy dziewięć złota. Myślę, że to nawet nie jest źle. E, tutaj trochę zastanawia mnie to szkło tutaj po bokach, czy tam coś nie ma, ale mi się wydaje, że to tylko takie lampa, oświetlenie. Jak widzieliście, e, gdybym nie pomyślał, wpadł tutaj e, z góry na dół. Dodatkowo e, tutaj jest właśnie ta pułapka z tą drabinką, że jeśli byśmy ją zabrali, to cało by się to sypnęło i tam by się lawa wylała. Tak samo na dole z tą pochodnią. Więc tutaj trzeba będzie uważać przy tych ruinach, bo ja coś czuję, że autor tej modyfikacji jest w stanie dołożyć nam ją w pełni, znaczy w pełni swej okazałości. Tak więc ja będę się z wami żegnał. To był nowa, to była nowa seria. Właściwie zapomniałem w ogóle podać jej nazwy, bo nad nazwą też się zastanawiałem, czy polską, czy jakąś taką właśnie anglojęzyczną. No i stanęło w końcu na tym, że seria będzie się nazywać My Minecraft Story. Jakkolwiek to dla was brzmi. Mi się nazwa... E, czy tym drewnem da się palić? Mi się nazwa podoba. Myślę, że wam też się spodoba, przypadnie do gustu. E, I że będziecie ją z chęcią oglądać, ponieważ e, nie wiem, ja właściwie Minecrafta e, uwielbiam przez to, że on jest grą, w której można się wykazać kreatywnością. E, Ja tu właśnie dlatego będę się nastawiał na budowanie, ponieważ to mi dobrze idzie, z tego jestem zadowolony. No i tak, nie chcę już przedłużać tego końca, tak więc to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!